Pieska zaczniemy rysować od nosa. A teraz duża głowa i uszy. Jedno i drugie. Małe oczka i tułów. Z ogonkiem oczywiście. Z przodu dwie nogi. Jedna i druga. No i dwie nogi z tyłu. Ten piesek ma łaty i czarny nos, a cały jest jasnobrązowy. A teraz napiszmy słowo pies. P. I z kropeczką. E. S. Pies. Zamerdaj ogonkiem.